Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony KokoBoss, a dzisiaj ze mną jest...
pbos100. I dzisiaj gramy na serwerze, nie znam dokładnie IP, ale tutaj Wojtek może wam coś powiedzieć.
No, że no to jest ten serwer, gdzie już nagrywaliśmy Czwartkowe Towarzystwo, no i to jest ostatni odcinek, bo te filmy były nudne i...
I tyle. Więc tak. W tym odcinku możecie się spodziewać, że KokoBoss jak zwykle będzie bardzo, bardzo dobrze grał. Pewnie znów już...
Kurna mać!
No to akurat miał właśnie jakiś błąd, ponieważ to było niemożliwe, żeby zginął. To było niemożliwe po prostu. To był cud, że on zginął. Ale na szczęście to już koniec cudów. I teraz możecie zobaczyć, jak on naprawdę teraz będzie grał.
Ła!
No, więc tak. Jak już KokoBoss biegnie, to dobiegnie i właśnie kolejnego zabije znowu. I już, hop. I koniec. Za chwilę następny. Więc tak, już dwa są trafienia. Możemy zrobić taki licznik. Raz zginął, dwa razy zabił. Za chwilę kolejnego zabije. I tak to właśnie jest. Kolejny, już trzy. I uwaga, uwaga, idzie. I uwaga, niesamowite, co teraz się stanie? Przecież to... Mówię, że chcę sojusz, ale dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> No, to było właśnie takie zagranie Kokobossa. No, niestety stracił miksturkę, ale może być. Teraz, jak ja uważam, to on pewnie znów zginie. No. To tak. Co by można jeszcze powiedzieć? To jest ostatni odcinek i fajnie by było zrobić coś dobrego. Na przykład no coś śmiesznego. Może jakiś troll albo coś innego.
O właśnie, Wojtek pójdzie na lektor. I uwaga. I oto będzie... I uwaga, teraz akcja. I teraz Wojtek zwiewa, bo... I teraz jakiś żelazny znów. I uwaga, co teraz się stanie? Co teraz się stanie? Co teraz się stanie? Uwaga, Wojtek już tyle razy go trafił, a on nie mógł. I uwaga, i zginął niestety, ale już 2 na 3. Tak. To co teraz? Nie.
Jak to się bije?
I znowu będzie coś dobrego. Ogólnie to tak. I teraz, i teraz, i teraz proszę już i już prawie, prawie teraz musi uciekać. I niestety zginie.
Chciałbym chyba.
No i uwaga, uwaga, to jest akcja, to jest akcja! Niesamowite! Wojtek biegnie, biegnie. Może mu się uda, może mu się uda. Uwaga.
O Boże, Boże, Boże!
I niestety zginął.
Jaki debile
O, tutaj jest dwóch. O, tutaj się biją. A niestety Wojtek ma loga. Niestety Wojtek ma laga i nie może toczyć dalszej rozgrywki. I uwaga, uwaga, uwaga i. No. I tyle. Tak. Co jeszcze? No.
Sorry ludzie.
Tutaj akurat KokoBoss chciał się pochwalić swoimi umiejętnościami.
Dokładnie.
I teraz kolejny. I teraz to będzie to. To będzie to. I uwaga, i.
Dawaj buty.
Uwaga. Wojtek chce buty, bo on nie ma aż takich dobrych. I co teraz? Uwaga i uda mu się, uda mu się.
Chodź tu! Kurde, ja...
Jeżeli uważacie, że mu się uda, to możecie dać łapkę w górę. A jak nie, to też możecie dać łapkę w górę. Ponieważ lubicie mnie i Kokobossa.
Dokładnie, ludzie, dokładnie! Ale ja go teraz rozwalę, bo on nie ma HP. Nie ma miejsca, więc nie ma.
I tobie też.
Ale nie, bo
Uwaga, jeszcze 2 HP, 2 HP. Uwaga.
Głupio zrobił, tak
Uwaga, i co teraz, co teraz?
Kurde, miałem laga.
I teraz, niesamowite.
To jest on, to jest on, to jest on. Jedno HP ma, dostał. Zabiłem go.
I uwaga, uwaga, jest, jest, udało mu się. Tutaj właśnie są itemy takie fajne, znaczy no, które zdobył.
Wow. Dobyte.
No. To będzie teraz ostatnie życie. Spróbujemy jeszcze kogoś ładnie tutaj zabić.
Zakosi.
No, oczywiście pewnie nam się to uda jakieś... Możecie wpisać w komentarzach, ile będzie ten... Ile teraz zabijemy. No i oczywiście możecie dać łapkę w górę.
Dzięki.
No, to było właśnie ten.
Parkour kosa.
Tak właśnie walczy KokoBoss. I to jest mistrzu. On chce sojusz.
Ale nie.
No. I teraz. Uwaga. Teraz. Udało mu się, udało mu się. Teraz. Nie wiem, nic takiego chyba. No. To teraz. Idziemy na jeszcze jedną osobę. Ale jaką? Tam ktoś skacze po dachach. Za chwilę. Już, za chwilę mu się uda, za chwilę mu się uda. Uwaga, uwaga, uwaga!
Leż dół!
I już prawie, prawie, prawie! Tak, tak! Udało się, udało się, udało się! Jest! Jest! Jeżeli...
Nie złapałem, nie złapałem, nie mam. On ma. Nie. Nie.
I niestety nie udało mu się, ale <clears throat> jest w miarę dobrze, bo już zabiliśmy trochę, to już zabiliśmy razem 4, no przy tym życiu. A razem to jeszcze podliczymy później, albo wy napiszcie w komentarzach, bo my tutaj już zapomnieliśmy liczyć. <clears throat> Niestety nam się nie udało.
Gówno.
Kolejnego zabił i teraz, uwaga, uwaga, już siódmy.
Ogień. Nie,
No miał ciastka.
Wojtek idzie na śmierć, ale spróbuję jeszcze. Jeszcze mu się uda, jeszcze mu się uda. Uwaga i... Aj, niestety.
To my będziemy się już z wami żegnać. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Tego ostatniego odcinka. Proszę oczywiście o komentarz, subskrypcję kanału pbos100, no i KokoBoss. No, to papa, widzimy się w nowej serii, która będzie dokładnie za tydzień.
To się dowiecie.
<laughs> To cześć, bye bye!